Witamy Państwa serdecznie w ten wtorkowy, wtorkowe popołudnie chyba już można powiedzieć, bo wieczór jeszcze za wcześnie.
Zdecydowanie wtorkowe popołudnie, chociaż niektórzy oglądają nas wieczorem, więc możemy przywitać się też wieczorem.
E, witamy serdecznie. Program Galaktyka Pomerania w telewizji, Gala-, w telewizji Pomerania, nadawany na żywo z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Witają dzisiaj Państwa serdecznie Luiza Bośniak.
I Andrzej Gross, witamy Państwa. Miał być z nami dzisiaj zawodnik M M A Karol Bedorf. Do trzech razy sztuka, trzy razy się nie udało. Karola dzisiaj z nami również nie ma, przygotowuje się w tej chwili do mistrzostw w Łodzi i mamy nadzieję, że jeszcze przed tymi mistrzostwami w Płocku nawet.
W Płocku, w Płocku Andrzeju, w Płocku, ty teraz
A napisał, że w Łodzi. Napisał, że w Łodzi chyba za trzecim razem sam już...
w Płocku, w Płocku, tym razem będą zawody w Płocku, w hali Orlen Arena dwudziestego piątego. Na pewno jeszcze się Karol u nas pojawi.
To może się przygotowuje równocześnie do jednych i do drugich <laughs> zawodów. Karol Bedorf w każdym razie jeszcze nas odwiedzi, ale no nie, niekoniecznie dzisiaj. A pani Alicja Jankowska, psycholog, jest już z nami. Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie, jakbyśmy mogli pros-, prosić mikrofon troszeczkę bliżej ust, tak, ponieważ my panią słyszymy, ale widzowie niekoniecznie.
Dzień dobry Państwu.
Pani Alicjo, mamy rozmawiać o depresji zimowej, stąd pierwsze pytanie, czy rzeczywiście takiego pojęcia można użyć?
E,
Czy to jest pojęcie prawdziwe, czy pojęcie wyimaginowane?
Myślę, że trochę wyimaginowane, ale można go użyć, ponieważ zima jest takim okresem, który powoduje jakby um, spiętrzenie pewnych sytuacji, a przede wszystkim jest niski pułap chmur, mało jest słońca i wtedy nasz organizm zaczyna pracować inaczej. Po pierwsze, kiedyś, kiedyś, kiedyś człowiek miał taki rytm z życia, który był dostosowany do pór roku. I właśnie zima to był ten czas, kiedy mniej pracowano na polu, kiedy mniej pracowano gdzieś tam w miastach, gdziekolwiek by to nie było, mniej pracowano i ym, był to taki czas wypoczynku. No, jeszcze dzisiaj wiemy, że też jest mniej warzyw, mniej koloru zielonego, pomarańczowego, czerwonego, jakiegokolwiek. Jest szaro i jest pochmurno. Szczególnie się tym charakteryzuje listopad i grudzień. I wtedy osoby, które mają depresję, ale nieujawnioną, ona się wtedy jakby wykluwa, bardziej pokazuje. Zaczyna nas męczyć wszystko dookoła, zaczynamy być ospali, zaczynamy przysypiać, wiele rzeczy nam się zaczyna nie podobać, wpadamy w konflikty, w pracy.
No to właśnie zapytam, bo Gdyby depresja zimowa była faktem, to można byłoby powiedzieć, że faktem jest również stwierdzenie, że klimat, w jakim przebywamy, ma wpływ na nasze zachowanie. Są oczywiście takie archetypy, południowcy są gotowi do pracy, są z jednej strony uśmiechnięci, weseli, ale z drugiej strony mają ten system maniana, czyli odkładania wszystkiego na jutro.
Uśmiechnięci, mają dużo energii zawsze.
Skandynawowie za to na przykład są rzeczywiście mróweczkami, które pracują w określonym trybie od godziny do godziny. Czy to może rzeczywiście, czy to ma rzeczywiście wpływ i czy rzeczywiście ta zimna pogoda w Skandynawii wymuszająca niemalże sztywne godziny pracy, sztywne godziny, których musimy się trzymać w wykonywaniu codziennych czynności, i na południu wręcz przeciwnie, gorąca pora, która wymusza odpoczynek, mają odniesienie.
Ale ja bym chciała jeszcze powiedzieć, że zobacz, Andrzej, ja na przykład nie jestem latynoską, nie żyję na południu, a też mam ten sam syndrom maniana odkładania wszystko na jutro, także to nie można tylko im przypisywać, ale...
Myślę, że porozmawiamy o tym przy twoim następnym programie, a zapytamy teraz panią psycholog. No właśnie, posłuchaj.
Ja myślę, że ta y, pogoda ma bardzo duży wpływ na nas, y, na ten rytm, y, a szczególnie brak słońca, tak jak powiedziałam, i szczególnie brak tych kolorów. Nawet po, proszę popatrzeć, pan jest w szarych kolorach, ja na czarno, prawda?
Ja jestem na czarno.
Czyli jak popatrzymy na ludzi, którzy przyszli tutaj na zakupy, to również są w ciemnych ubraniach. Natomiast latem to wygląda inaczej i to promieniowanie tych kolorów powoduje, że nasz stan ducha ulega zmianie. Natomiast właśnie wtedy, kiedy jest ten niski pułap chmur, kiedy jest mało słońca, to stajemy się tacy bardziej przygnębieni.
A to ja zapytam teraz inaczej. Jesteśmy w tej chwili w centrum handlowym. W tym centrum handlowym, podobnie jak w bardzo wielu obiektach na terenie każdego miasta, jest kolorowo, nie brakuje kolorów jaskrawych. A czy to znaczy, że przyjście do takiego miejsca emanującego kolorami może nam poprawić humor? I niekoniecznie poprzez zakupy?
Tak, oczywiście. Tak, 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 bo to jest wibra-
<laughs> To ja o tym pomyślałam od razu. <laughs>
Dlatego powiedziałem.
To jest wibracja, proszę Państwa. Każdy kolor ma swoją określoną wibrację i nasza siatkówka wyłapuje tę wibrację. Więc jeżeli patrzymy na, na jakiś kolorowy neon albo mamy dużo oświetlenia, to zupełnie się inaczej czujemy. W zimę mm, proponujemy na przykład osobom, które mają depresję, żeby w domu było bardzo dużo światła, żeby było bardzo jasno. Tam, gdzie się wygasza światło, gdzie nie ma tego światła, to, to przygnębienie nasze jakby się pojawia bardziej, tak? To samo jest z kolorami. Te zielone obicia, jak ogląda się w okienku telewizyjnym wasz program, to te zielone obicia bardzo przyciągają. To jest trafiony <laughs> bardzo kolor, bo to jest kolor, który poprawia pracę serca i pracę wątroby. I każdy kolor, który mamy przed sobą, on ma właśnie jakby swoje działanie. I dlatego latem ludzie są bardziej weseli, dlatego na południu we Włoszech, we Francji, na południu, w Hiszpanii czy w Afryce ludzie są jakby, mają inny temperament, bo tam te kolory działają mocniej. No i te popołudniowe drzemki, ta maniana, te dwie godziny wypoczynku, one powodują, że człowiek jakby zdobywa siły na te późniejsze godziny od szesnastej do dwudziestej drugiej. Przecież wyjeżdżamy teraz często i wiemy, że w Hiszpanii, we Włoszech to życie się zaczyna po godzinie osiemnastej, prawda?
Po sieście tak zwanej, tak.
Po sieście tak zwanej.
Ale ta dwugodzinna siesta to jedno, a odkładanie spraw na później to drugie, to też jest rzeczywiście temperament południowca. Ja chciałbym zapytać jednak o coś innego. Co zrobić w momencie, kiedy taka depresja nas jednak złapie i poczujemy się gorzej?
No właśnie, po pierwsze w domu musi być dużo światła, dużo kolorów, zmienić ubranie też na bardzo kolorowe, starać się jeść kolorowe warzywa, czerwone, pomarańczowe, bo są takie warzywa, prawda? Dobierać odpowiednio. Pościel też należałoby zmienić, myślenie też należałoby zmienić.
I chyba z tym jest najtrudniej, tak na początek.
Postawi... <laughs> No tak, dlatego że ta jednostka chorobowa, ona ma to do siebie, że wycofujemy się z życia społecznego, że te myśli natrętne, które pojawiają się w, w naszej głowie, które podpowiadają nam, że nie damy rady, nie potrafimy, że nic z tego nie będzie, że nie, nie umiemy, nie, w ogóle no, natłok tych myśli powoduje, że wycofujemy się z towarzystwa, nie pójdziemy na imprezę, nie pójdziemy do pubu, nie pójdziemy do kina, do, do teatru. Właśnie wtedy należy wstać i iść.
I tu właśnie pytanie, jak rozpoznać depresję i pomóc bliskiemu, dlatego że e, nigdy nie wiemy, czy mamy do czynienia, zwłaszcza z osobami, które są po prostu naszymi znajomymi, z którymi nie mamy kontaktu na co dzień, czy mamy do czynienia z introwertykiem, e, czy mamy do czynienia z osobą, która po prostu e, nie lubi tego samego, co lubimy my, e, czy też mamy do czynienia z osobą, u której widać już początki depresji.
Co my? Mhm. To jest bardzo trudne, dlatego że takich ostrych zmian nie ma, ale na pewno jeżeli nasz kolega czy nasza koleżanka zaczyna się wycofywać z towarzystwa, zaczyna mówić o tym, że w pracy ma kłopoty, zaczyna mówić, że boli ją żołądek, boli ją głowa, że łamie ją w kościach, że jeszcze tam masę innych przytacza jakby symptomów z ciała, ale też i z duszy, która nie chce się kontaktować, która nie chce być wesoła, nie chce oglądać jakiegoś wesołego filmu. To znaczy, że warto podpowiedzieć tej osobie, żeby poszła do lekarza, żeby po prostu została przebadana dokładnie i wtedy można odkryć, co jej jest.
Ja muszę zapytać, ponieważ mówimy o depresji zimowej, czy naprawdę możemy mówić o depresji, czy jeżeli troszkę jednak nadużywamy tego słowa, czy warto lepiej mówić na przykład przygnębienie zimowe, no bo depresja, no to to jest już ciężka choroba.
Myślę, że tak. Ma Pani rację, dlatego że w tej chwili pewne słowa jakby są słowami kluczami i posługujemy się nimi zbyt łatwo. Wystarczy mieć skwaszoną minę, a ktoś mówi, masz depresję.
Masz depresję, to już ciężka choroba
To nieprawda.
No więc
tak naprawdę.
Tak, oczywiście.
powiedzmy sobie w takim razie, depresja jest jednostką kliniczną.
Tak, oczywiście. I tam dzieli się ona na różne fazy, które należy też różnie leczyć, bo depresja też dotyczy naszego ciała, naszego umysłu, dotyczy też naszej duszy, jakby takich egzystencjalnych zachowań trudnych, które nie możemy przejść normalnie. Także osoby, przede wszystkim te, które wchodzą w depresję, to się zamartwiają. Zamartwiają się o cały świat, o siebie, o innych. Zaczynają wyszukiwać jakichś tam kłopotów, spada im samoocena i po tym głównie się ich poznaje, bo nic im nie wychodzi. Nawet jeżeli coś im tam wyjdzie, to oni nie umieją dostrzec tak, pozytywów w swoim życiu, tylko na siłę jakby wynajdują sytuacje, w których nie wychodzi, w których się dzieje coś niedobrego i nie można ich namówić na to, żeby dawały sobie gratyfikację.
Cieszyć się z tego.
No więc na koniec pytanie, jak możemy tej osobie pomóc w sposób najprostszy? Czy wyciągnięcie tej osoby na imprezę, czy na przykład
O tak.
Na zakupy.
podarunek, choćby na zakupy, podarunek w postaci czegoś kolorowego może poprawić jej humor?
Tak, oczywiście, to jest bardzo ważne. Kupienie jakiejś kolorowej bluzki, kolorowej bielizny, kwiatka, podarowanie jabłka chociażby, to taki ładny gest, prawda, kolorowego jabłka. No cokolwiek, żeby rozbić ten marazm, żeby rozbić to skrzywienie takie, które powstaje w naszej głowie, że wszystko jest nie takie, że wszystko jest niedobre. No i wyciąganie, na siłę wyciąganie na dwór, na spacery, nawet w deszcz, nawet kiedy pada śnieg, żeby ten tlen, który jest na powie- w powietrzu, na podwórzu, żeby on był bardziej nam dostępny niż w pomieszczeniach zamkniętych.
Ja jeszcze muszę zapytać na koniec, ponieważ czas już nam się kończy. E, przygnębienie, ta depresja kogo częściej dotyka, kobiet czy mężczyzn?
To różnie.
Na, bym powiedziała, że na, na, na pół, ale coraz więcej ludzi ma problemy najpierw właśnie z przygnębieniem, a potem to się przeradza w bardziej coś poważnego, bo zaczynają się zmiany właśnie w ciele, jakieś łamanie w kościach, jakieś bóle żołądka, bóle głowy, taka ospałość, ta ospałość jest bardzo groźna, bo wtedy, kiedy jest ta ospałość, to się nie chce wstać, nie chce się wziąć prysznicu, nawet
Nawet się ubrać tak naprawdę.
Mhm.
ubrać, umalować, wyjść. Właśnie to jest bardzo ważne.
Obyśmy potrafili sobie i naszym najbliższym w tym pomóc. Pani Alicja Jankowska, psycholog, była naszym gościem. Taka informacja dla Państwa.
Dziękuję.
Pani Alicja będzie z nami w każdy wtorek o godzinie siedemnastej trzydzieści. Zapraszamy też tutaj do Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Również Państwo będziecie mogli pani psycholog zadać pytania. A my dziękujemy za
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
wizytę w naszym studiu.
Zapraszamy na serwis informacyjny.
Dobranoc.